Co to jest? Case? Case. Wygląda chyba. Case. Kurde. Fordson. Na takich żelaznych kołach jeszcze. Ciekawe maszynki. Te dwie to takie podobne całkiem. O, tu jakiś chyba... To już jest samoróbka. W Norwegii też robili samoróbki. O, jakie koła śmieszne. Jakiś taki system tutaj, kurde, nie, to takie. O, ten to też musi mieć już lata. Silnik z tyłu. Garner na korbkę. O, a ten to już z takich współcześniejszych. Kurde, ile śniegu. Takie to już współcześniejsze. Ferguson. A tam McCormick i Volvo. I tam jeszcze coś z tyłu jest, ale kurczę, jest tyle śniegu, że jest ciężko się tu. Co tam jeszcze jest? Jakiś taki. A, to też chyba z tych takich. Koparka. A tu takich właśnie. Te są popularne. To Ferguson jest też na pewno. O, piękne góry. To jest Skjåk, tu gdzie Strynfjell niedaleko, otwarty. Właśnie przejechałem przez te góry. Bardzo ładnie. O, słoneczko. Mrozik i tam jeszcze fajny. Tam jeszcze z tyłu stoi fajny Saab. Ja pamiętam, ja tu byłem kilka lat temu na wycieczce. Jakieś 8-9. I ten Saab tam stał i dalej tam stoi. O. Wydaje mi się, że to jest Saab chyba. Nie chcę mi się już tam podchodzić. Dobra. Trzeba jechać do Oslo. Bardzo ładnie.